Hej, witajcie w kolejnym poradniku na kanale. Tak jak wiecie, od pewnego czasu YouTube blokuje widoczność e, dislike'ów na już coraz większej ilości kont. E, ogólnie prędzej czy później stanie się to na wszystkich kontach, ale powstała wtyczka do przeglądarek, która pozwoli nam tą opcję przywrócić i dzisiaj ją Wam pokażę. Przechodzimy sobie na stronę Return YouTube Dislike, link macie teraz na ekranie oraz macie go w opisie. Yy, Wtyczka działa na w sumie wszystkich przeglądarkach, dlatego że działa ona na Chromie, na Firefoxie, ale że z silnika Chroma korzysta Opera, Edge, to w sumie możemy to zainstalować na prawie każdej przeglądarce. Ja dzisiaj będę instalował to na Operze, czyli jakby wybieram sobie opcję Chroma, klikam sobie Chrome, no i przechodzimy na stronie, jest to wręcz banalne, klikamy dodaj do Opera, wyświetli nam się tutaj takie powiadomienie, dodajemy rozszerzenie, no i restartujemy przeglądarkę. No i tak jak widzicie, jestem na tym filmie, na którym byliśmy na początku. Jak widzicie, tutaj mam w wtyczkach Return YouTube Dislike. No i tak jak widzicie, wyświetlają nam się już z powrotem ilość łapek w górę oraz w dół. No w górę to zawsze widzieliśmy, ale widzimy teraz w dół. Na tym odcinku nie mam żadnego, więc sobie wejdziemy na jakiś losowy, na chwilkę film jakiś na YouTubie i tak jak widzicie, nam się to wszystko wyświetla, jest dwadzieścia jeden łapek w dół, czyli tak jak widzicie, sposób działa. No i mam nadzieję, że będzie działał jak najdłużej. Dzięki Wam za oglądanie tak szybkiego poradnika, zostawcie łapkę, subskrypcję oraz komentarz. Pamiętajcie, możecie również zostawić te w dół, ponieważ i tak ich nikt bez wtyczki nie zobaczy. Do następnego, cześć!